Witam, witam po raz kolejny. piątego grudnia. E, no niedziela. Ja będę się szykował pomału, co widać, do Orszaku Trzech Króli, jutro szóstego z Muzeum Wena. E, jeśli będzie film, to wpadnie dopiero za jakiś czas, może dzisiaj. Zobaczymy, kiedy zdążymy, kiedy coś nagramy. E, mamy troszkę, widać za mną biało. Ślązak z tyłu stoi, Ferguson. I kolejny Ślązak. I tak o, mamy Ślązaka. Ślązak już jest po orce. Jeszcze zostało w sumie, miałem bezorkowcem resztę lecieć, ale, bo to piaszczysta ziemia, ale przymarzło, także nie wiem, czy bezorkowiec da rady, w razie czego jeszcze tym. Eee, pół Gregor B S O e, pięć razy pięćdziesiąt. Bez problemu Ślązak z tym idzie trzecim półbiegiem bez redukcji na naszych ziemiach. Eee, drugi Ślązak też jest. Też jest wszystko jeżdżące, sprawne. Siadać i jechać. Co ciekawe, no była akcja. Była akcja taka, że wzięliśmy się, ogólnie brat, bo ja nie miałem czasu na to, mam inne roboty. Wzięliśmy się za Jelcza. Za Jelcza białego. Także Jelcz biały jest w trakcie. On tu stoi. A co do niego, zostało, szykowany jest do takiego przeglądu dużego, dużego przeglądu. Mianowicie co? Skrzynia została zdjęta. To jest szwedzkiej zabudowy skrzynia. Z tego co na ramie pisze. Druga sprawa, widać, że stało dużo czasu, aż mchem wszystko zarosło. Ale ogólnie tak o, paka jest zdjęta. Zdjęliśmy to capkiem i pożyczonym Belarusem M T Z-em starym z widłami z tyłu. No i jeśli chodzi o Jelcza, będzie przechodził taką metamorfozę małą, czyli wymiana wszystkich opon. Po prostu opony są, no przednie opony muszą być no ładne, zdrowe, żeby czasem, wiadomo, to są prowadzące opony. Drugie opony, czyli ta ośka i ta ośka też wypadnie z dwóch stron, bo tam nawet jedna inna jest. Paka została, tak jak widać, zdjęta. Siłownik, rozdzielacze pneumatyczne, rama jest zdjęta. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o Jelcza, trzeba parę rzeczy tutaj zrobić, typu Resory. Widać, jak stoi ośka, jak stoi paka. Lewy resor jest już tak zmęczony, że przegiął się dosłownie w drugą stronę. O, stoi na pusto, a resor widać jest negatyw. W drugą stronę po prostu resor jest przegięty. Prawy jest ok. Ale najlepsze rozwiązanie to jest wyrzucić te resory i wstawić paraboliczne z Mana F dziewięćdziesiąt. Długość ta sama, tylko jest tam dwa rodzaje są. Jest na tulejkach tych gumowo-metalowych i lub mosiężnych. Na mosiężnych tam po malutkich modyfikacji to wszystko yy, ma pasować. Yy, w Jelczu jest skrzynia z multiplikatorem. W tym czerwonym tego nie ma, czyli połówki. Przystawka Kipra, także to resztę wszystko jest. Yy, zbiornik oleju na jednym siłowniku yy, wywrotu. Także będzie, będzie działany, będzie dłubane przy nim. Drugą stronę, prawą stronę pokażę. O, to jest te koło inne założone na sztukę tylko. Także coś z tego myślę, coś z tego będzie. Nie wiem, jak tam się widzi, ale wiadomo, to są klasyki. Co ciekawe, to jest jedna z ostatnich sztuk Jelcza, jakie wyszła. Zostały opuszczo-, opuściła produkcję w jelczańskich zakładach samochodowych. O, tak jest napędzany rozdzielacz. Elektryczne elektrozawory i na przewodach rozdzielacz. Jeśli chodzi o nasz kanał, na razie ostatnio nic nie było. No z racji wiadomo takiej, że yy, praca, brak czasu, a kolejna rzecz to jest brak kamerki. Właśnie w tej chwili nową kamerką nagrywam. Już nie z telefonu, tak zawsze. Yy, jeśli chodzi o Jelcza, może ma kto namiary. Je, chodzi nam głównie o części do sześćset czterdzieści dwa. E, jakieś części blacharskie, wnętrze kabiny, po prostu to jest parę braków. E, ten Jelcz był już przekładany, tak żeby nie było, bo ma stary typ klamek, bo on był kiedyś przewrócony na bok. E, środek jest, webasto, tu wszystko jest. E, taki środek jest nie za ciekawy, ale do ogarnięcia. Brakuje nam tego elementu tu pod sufitem z przodu. Nawet nie wiem, jak to dokładnie wygląda, bo czterysta siedemnaście tego nie ma. Chyba że ma bardzo ładną kabinkę. Może kabinkę też ma ładną z nowego modelu. Z klamkami nowego typu, kasetowymi. By było y, też y, ciekawie. No, a mówię, głównie ktoś ma jakieś części pisać, nawet multiplikator, gdyby ktoś miał, byśmy do tamtego wsadzili, tylko trzeba wtedy multiplikator, lewarek i krótszy wał pędny. No do czerwonego, do cztery, do czterysta siedemnaście by się wsadziło. Ogólnie błotniki może by się znalazły. Chodzi nam te błotniki, tu jest jeden uszkodzony, tam jest drugi uszkodzony. W nowych Jelczach wojskowych zauważyłem, to samo jest.
Eee, no i tak o, i jeszcze pytanie, może kto widział, jaka przyczepa by do niego e, ogólnie pasowała. Miał właściciel poprzedni oryginalną przyczepę do niego w tandemie, którą ciągał. Ten sam typ burt miała co paka. I miał tą przyczepę, kurczę, i no sprzedali wcześniej, także nawet nie wiedzieliśmy. Wiedziałem, że była kiedyś, a później sprzedali, nawet nie wiedziałem kiedy, co i jak. No, no, no niestety, no yy, nic nie zrobi. Yy, jeśli chodzi jeszcze o sprawy yy, rolnicze, jeśli chodzi o sprawy rolnicze, no to yy, mamy bezorkowca naszego. Yy, no też po sezonie kolejnym, yy, po kolejnym sezonie, jeszcze nie umyty, bo miał robić. Mianowicie mieliśmy parę usterek z nim, typu zatarły się, zatarły się dwie piasty. Temat ogarnięty, także na razie jest wszystko yy, ok, ale mówię, jak pojechał, to mówi raz jednego dnia jedno koło wróciło na, trzeba odkręcać, wróciło na Ślązaku, a później yy, drugie. Na razie jest wszystko ok. Robotę robi, co widać na wcześniejszych filmach. Także jakby to szukał, no fajna maszynka, solidnie to wykonane, grube profile. Także tu jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. A jeśli chodzi o Ślązaka, śmieję się sam z siebie z tych wąsów. Jeśli chodzi o Ślązaka, będziemy jednego sprzedawać. Tylko nie piszcie dlaczego i tak dalej, i tak dalej. Ale jest pewną fajną ciągnik znaleźliśmy polskiej produkcji, nawet dwa. Co ciekawe, fajna sztuka z, z tego samego loga. Ten sam producent wypuścił. Także co o tym myślicie? Jeśli się uda e, tego sprzedać. Także ten jest na sprzedaż. Chyba że ten, bez różnicy, dwa są sprawne. Ten ma klimatyzację. E, tym się różni tylne opony nówki. Także tutaj jest e, hydraulika rozbudowana. One są olejem pozalewane, wszystko nowym, jak jeden, tak i drugi. Tu jest nowa hydraulika, ten jeszcze szczelniejszą hydraulikę ma. Także i błotniki są wszystko nowe, takie zrobione tak na cacy. E, także jeden z nich byłby, byłby na sprzedaż. Jakby to był chętny, to... E, także o, niedziela, przymrozek. A spróbujemy w ogóle, czy on zagada, bo to jest Jelcz. On był przepalany teraz, jak była ściągana paka. Zapalił tam kilka miesięcy bez problemu. Ale wiadomo, jest mróz. Jeszcze filtry ani nie wymieniane, ani nic. Zobaczymy także, jak to w ogóle pali.
I działa. Jeśli się filtry wymieni wszystko po kolei, to myślę, że dopiero będzie petarda. Znaczy, no, w nocy był przymrozek około minus pięciu, minus sześciu. E, także e, wiadomo, to też nie są takie warunki do końca. No ale mówię, mróz nie odpuszcza, to co widać. I tak ładnie, o, zamruczył, ładnie chodzi. No jest super. No. Także mówię, wracamy na kanał, będziemy teraz cały czas coś kręcić, roboty nasze, wyjazdy planowane, nieplanowane, coś z muzeum się nagra, także będziemy cały czas coś bieżące sprawy yy, wrzucać. Także pozdrawiam i do usłyszenia.